Paulina Matysiak.
To może ja krótko i pewnie i tak będzie jeszcze dyskusja. Myślę, że na pewno umowy wieloletnie to jest krok w dobrą stronę. Przede wszystkim te podmioty, które wnioskują o te pieniądze z funduszu na uruchomienie połączeń, chcą też mieć pewność, gwarancję tego, że to finansowanie będzie i to, które jest obecnie, czyli na rok, jest niewystarczające. Natomiast ja bym poszła też dalej, ponieważ my z tego funduszu możemy dofinansowywać tylko nowe połączenia, połączenia, których nie było przynajmniej 3 miesiące i to na pewno wymaga korekty. Myślę, że walka z wykluczeniem transportowym to jest także zadbanie, poprawa też tej istniejącej już siatki połączeń, zwiększanie liczby par autobusów i umożliwiłabym podmiotom ownioskowanie na to, żeby połączenie, które już istnieje, gdzie powiedzmy jeździ 6, 8 par autobusów, żeby można było z tego funduszu dostawać pieniądze na to, żeby tych autobusów było więcej. To na pewno zwiększa dostępność do samej tej usługi i też pozwala ludziom, pasażerom czuć się pewnie, stabilnie i to jest kluczowe przy budowaniu tej oferty. Znaczy nowe połączenie, które będzie słabe i to będzie tylko kilka par połączeń autobusowych, nie rozwiązuje problemu związanego z dostępem do innych usług publicznych i tutaj ta większa liczba połączeń na pewno rozwiązuje problemy wielu, wielu osób, więc szłabym także w tę stronę.
Bardzo dziękuję.